Witam serdecznie, Mariusz Szpakowski, Filipiny, Panglao, Bohol. Lesiu z żoną zaraz uciekają. Ostatnie godziny, nie? Lesiu, jak wakacje?
No, rozpoczęły się dobrze i myślę, że reszta wakacji też będzie tak dobra jak z tobą.
Odpocząłeś trochę, czy nie?
Tutaj na Panglao.
Gdzie lecicie teraz?
No, lecimy na Bali, zobaczyć Bali. Nigdy nie byłem na Bali, więc postanowiłem odwiedzić ten kraj, na własne oczy zobaczyć to, co tam jest, nie? Nie oczami innych.
Rita, jak wakacje na Panglao?
Dobrze było.
Tak?
Odpoczęłam się.
Odpocząłeś?
No. Wypływałam.
Dawaj, wskakuj do basenu jeszcze, mamy czas. <laughs>
<laughs> Nie, ja już nie będę ubranie moczyć, bo oddałam już wszystko tam rozchowanie.
A.
Także nie.
Kiedy wracacie?
A tu na Panglao wracamy na kilka dni, na chyba 8 wracamy.
8.
Od 8 do 9 lutego będziemy znowu na Panglao, także mam nadzieję, że się znowu z tobą zobaczę. I chociaż na moment.
I córka jeszcze przyjeżdża, nie?
No i właściwie tak, moja córka przyjeżdża tutaj do mnie na 3 tygodnie, no i później wracamy z powrotem do domu, do Kanady, wypoczęci. Także już nie będziecie mnie oglądać na tych vlogach Mariusza.
Na razie.
Na razie. <laughs>
<laughs> Za rok, bo Lesiu raz na rok przyjeżdża.
Ja raz na rok przyjeżdżam tutaj na 2 miesiące co najmniej, także...
Nie, to długie wakacje sobie zrobiłeś. Ile czasu będzie?
No słuchaj, no wiesz, jestem emerytem, nie? No więc w końcu kiedyś w końcu muszę sobie na to pozwolić. A jak wiem, to chyba niewielu 70-latków tak się włóczy gdzieś po Azji czy po innych krajach. Po prostu to jest moje życie. Cały czas byłem w podróży. Cały czas lubiłem podróże. Pracowałem praktycznie rzecz biorąc po to, żeby wyjeżdżać, żeby zwiedzać, żeby zobaczyć, co się dzieje i gdzie, co i gdzie się dzieje. Nie? Na własne oczy. No, tam za ścianą mamy słyszeć dzieci, które się bawią w basenie. Prawdopodobnie też ich będzie słychać, także nie mamy na to wpływu. Nasze Maria vlogi są nie są takie jakby stage, czyli nie są ustawiane, więc no tak jest jak jest.
Robimy check-out. Jeszcze chwilę się pokręcimy tu. O Panglao, no i powrót do kurnika. Mogę cię odebrać, jak chcesz, to...
No ja chcę, żebyś ty mnie odebrał.
No, to cię mogę odebrać. Hi. How are you?
Yeah. Przyszliśmy na masaż. Kuba z Pamelą tu chodzi. Jak ładnie pachnie.
No.
And you also do the cleaning?
Hello.
Hi, sir.
Excuse me.
Ba ang cleaning sa face massage?
Hi, hi.
Ay, dili, lahi ko ng kan. Hello. Massage with honey ra jud niya.
Będziemy się masować, panie i panowie.
Yes.
Watching fingers.
<laughs> You don't have any. That's good. Because when you scratch me, my wife say, yeah, where you go?
Only foot wash.
Okej. Proszę bardzo.
Fajnie tu jest.
Foot wash first.
A? Nogi jeszcze możesz pokazać, a resztę niech zostanie w tajemnicy. Tak?
Idziemy?
No idziemy.
No. Thank you very much. Thank you, bye bye. Przyjechałem do domciu. Idziemy zobaczyć, co dziewczyny i chłopaki robią. Ja tutaj z tobołkami. No, gości mamy. Ks, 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 ks. Siema. Ojej, daj buziaczkę, daj buziaczkę. O. Oli. Cześć, bąbelek. O Jezu, kochany. Bąbelek. Danika podłogę zmieniła, dlatego wysłała mi zdjęcie Olivera, jak siedzi, ja nie mówię, gdzie ona jest, nie poznałem. Bąbelek, popatrz się do tatusia. Nie, on tam zajęty tym, bo tutaj przywiozłem do Jezu kochany. Jak? Wow! Wow, jak skaczemy, tak! O Jezu, daj buziaczkę tatusiowi. O Jezu, już nie mogę cię wziąć jedną rączką. Przyjdę do ciebie, no. Daj buziaczka. A, ty kamerę chcesz? Nie ma. Nie ma. Jak podskakuje. <laughs> O Jezu, jak skacze. Oli. Tak.
No. No cieszą się z zabawek, nie z tatusia. <laughs> No, tata zabawki przyniósł. O Jezu, o, ty chcesz być przed kamerą. Dobra, już się biorę, już się biorę. Oli chce kamerę. <laughs> Tak. O, już się uspokoił. O Jezu. Powiedz wszystkim, no. Vanessa, you happy daddy come back? Of course. Oli, a ty? Oli. Tata? Tata? O Jezu, jaki marudny. <laughs> Tak. O, stópkami się bawi. Tak, to są twoje palce, Oli. Twoje palce. No. Ojej. Okay, Lola, can you take him? I will. Więc takie to. Muszę wziąć prysznic. Tak, baby? Co się stało? What happened? You miss me? Daj buziaczka tatusiowi. Vanessa, kiss. O Jezu, kochany. Ojej. Oli by w basenie popływał. Vanessa, you want to go to swimming pool? Yeah, of course. Oli pamięta, jak się pływało, tylko wody nie ma teraz. Wody nie ma. No water, huh? No water? Danika coś tu gotuje, a to dla małego. You cooking for Oliver?
I knew.
For you?
You to make lumpia.
A, lumpia. Okay, put the salmon.
It's nothing.
Ah.
You eat dinner, Mama?
Wątróbka. I eat lunch, yeah.
But you will eat later.
Yeah. Oli szczęśliwy z zabawek z Vanessą, tylko wody brakuje. Tam basen mieli. Kochany. Także panie i panowie, w kurniku na miejscu. Wróciłem do domciu. Oli tutaj rozramia. Oli? Oli?
Rozrabiaka mały. <laughs> Słuchajcie, wspaniały czas miałem z Leszkiem, z Ritą. Lesiu i Rita, dziękuję wam bardzo za ten czas. Spędziliśmy w sumie chyba 11 dni razem. No, od rana do nocy. I było mega, mega fajnie. Super. Dzięki wielkie i widzimy się 8 lutego. Mały tu rządzić chce. Wymuszać zaczyna. No. <laughs> Tak to jest z dziećmi. O. Lola nie chce czegoś dać, już zły jest. Oli! Oli! Oj, uważaj, chłopcze. No. <laughs> Łobuziak mały. Ale daje, trzeba, patrzcie. Ale się zezłościł. Ej! Bąbel.
No, ta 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 ta.
No, nieźle. <laughs> Dobra.
Iya, tigidig.
Oli, uważaj na siebie, chłopie.
Bukan tadi.
No, wymusza, wymusza.
Hop.
Zaraz idziemy spać. Powolutku się zbieramy. Ja biorę się za edytowanie filmu. Krótki dzisiaj film, bo krótko w sumie. Oli, mi z drugiego planu. O, patrzcie.
Masih dada.
On chce rządzić. Oliver, co ty robisz, kochanie?
Sama nak long. Ha?
Oli, co ty robisz?
Flying. Kira sipon ada <laughs> Sipon ba?
<laughs> Co ty robisz? No. No skacz, skacz.
Sipon nanti karon.
Brawo.
Ano ko lang? Kuwang.
Nic, trzymajcie się. Pozdrawiam serdecznie. Do zobaczenia jutro albo pojutrze. Buźka dla was. Dzięki w ogóle jeszcze. O, bardzo ważna rzecz. Bardzo, ale to bardzo dziękuję za miłe komentarze pod ostatnim filmem, słowa wsparcia osób, które cieszą się z tego, co robimy i wspierają nas po cichu, nie komentując normalnie. Teraz te osoby się odezwały i dzięki, dzięki wielkie. Naprawdę jestem bardzo wdzięczny. Pozdrawiam was serdecznie. Trzymajcie się, buźka, hej.